Wow, Daria, ale dawno cię nie widziałem. Co u ciebie słychać?
Same dobre rzeczy, naprawdę dużo zmian takich, wiesz, zawodowych.
O, jakich zmian?
No jest trochę zmian. Myślę, że jeszcze nie mogę do końca zdradzić, ale za niedługo Państwo zobaczą owoce w końcu. W końcu będą to często owoce.
Mhm, czyli w następnym roku często będziesz gdzieś.
Często będę gdzieś, ale mam nadzieję, że jak najczęściej na Państwa nośnikach, cokolwiek to jest, bo od jakiegoś czasu naprawdę tak skupiłam się nad tym, żeby w końcu wyregulować w ogóle tak swoje życie i żeby te problemy, które gdzieś tam mi dokuczały, żeby czasami z pomocą prawników, <laughs> ale żeby jednak móc robić swoje, bo tak doszło do mnie, że to jednak, wiesz, to się na nas odbija, bo my jesteśmy trochę jako wokaliści, czy jako osoby, które piszą piosenki, dla nas to wręcz czujemy się, jakby nam ktoś odebrał głos, wiesz, jak nie możemy wypuszczać muzyki wtedy, kiedy chcemy i muzyki, jakiej chcemy.
Mhm. Dobra, to ty miałaś jakąś blokadę, którą musiałaś zdjąć z siebie?
No prawnie niestety, no.
Ale jak to wyglądało? O co chodzi? Kiedyś coś podpisałaś, co później okazało się niekorzystne?
Tak, moja wytwórnia, tak, tak.
Czyli ty jesteś na ścieżce prawnej z wytwórnią?
Jest na to szansa.
O kurde, ale że co, że nie pozwalali ci wypuszczać muzyki?
Zobaczymy. Oby jeszcze nie było.
Wiem, że na pewno nie możesz wszystkiego opowiedzieć, ale o co tak mniej więcej tam chodziło?
Tak, mniej więcej chodziło o to, że ja jako artystka, o czym ja jestem pewna, że Państwo się jeszcze przekonają, ja naprawdę kipię muzyką na co dzień i bardzo dużo piszę i śpiewam i to zawsze tak było. To nie jest robione jakby tak, wiecie, pod publikę i również śpiewam po polsku, w każdym języku, znaczy, który, że tak powiem, jest mi użyteczny. I w pewnym momencie przyszedł taki moment, gdzie ja zobaczyłam, że gdzieś cały czas ubiera się mnie w jedno, kiedy ja mam naprawdę wiele innych twarzy i poczułam, że kurczę, jednak ludzie wierzą w taką prawdę i ja sama wiem, co, że tak powiem, się sprzedaje.
Mhm.
I tutaj coś wtrącę, że moja najnowsza piosenka teraz Feelings, ja ją napisałam sama 3 lata temu. A wszyscy mówią, ale się rozwinęłaś. Nie, ta piosenka powstała u mnie w sypialni jeszcze długo przed Paranoją, przed Love Blind, wiesz. I ja właśnie uważam, teraz nawet ona mi dała też taki jasny jakby dowód na to, że jednak, kurczę, ludzie chcą tej muzyki słuchać, bo ona sobie całkiem dobrze radzi w radiach, więc nie warto jakby swojej muzyki i ambicji chować do kieszeni, myśląc, że a, może nikt się na tym nie pozna. Może tak będzie, ale wiesz, jak dotrę do 5 serc ludzkich, to dla mnie to będzie taka też wewnętrzna satysfakcja, wiesz, nie tylko taki zewnętrzny sukces.
Dobra, to wrócę do tego problemu, czyli oni chcieli ubrać cię w jakąś tam Darię i rzadko wypuszczać twoją muzykę, a jeżeli wypuszczać muzykę, to na jedno kopyto.
Tak, trochę tak, bo ja wierzę w to, że oczywiście są artyści, którzy dobrze się czują, robiąc cały czas w ten sam sposób, ale dla mnie to jest taki trochę brak rozwoju i wtedy ja czuję jakby, że to jest mała stymulacja, a mało tego, też nie wierzę, wiesz, że nikt, że ktokolwiek ma tylko taką jedną stronę swojej osobowości, nie? Bo nawet ta Madonna, jak idzie się położyć do łóżka, to też jest w piżamie, wiesz, bez makijażu. I ja o takich aspektach życia też trochę chciałabym powiedzieć, bo też czasem czułam, że może ktoś mi gdzieś tam zarzucał, że dla ludzi, którzy na przykład nie wyczytali się poezji w niektórych tekstach, chociaż ona była, bo tam było dużo przenośni, to jednak oni mogli mi zarzucić, że może ja nie mam takiego, wiesz, drugiego dna, takiego, wiesz, polotu właśnie.
Polotu nie masz po prostu. A jak to odbiło się na tobie finansowo? Ta blokada?
Ta blokada, wiesz, i właśnie jeszcze jej nie odczułam i chodzi o to, żeby właśnie jej nigdy nie dać odczuć, żeby była ta ciągłość, bo no starałam się orientować jak najszybciej, patrząc na to.
Ale nie dało się polubownie pogadać, załatwić?
To znaczy nie, jakby wciąż jest na to nadzieja, jak najbardziej i mam tak, są mediacje i jest na to nadzieja i w ogóle jakby nie mam otwartego konfliktu, natomiast po prostu no też kłamałabym, gdybym powiedziała, że wszystko było idealnie.
A, czyli są mediacje. Mhm.
Chcę po prostu mieć jako artysta
Czyli chcesz zamknąć tę drogę i iść gdzie indziej. Już nie chcesz tam działać.
tak, na pewno w ten jakby tak, w sposób jaki...
A bo ty miałaś niemiecką wytwórnię, nie?
Tak, tak, dokładnie, tak, niemiecką.
Czyli jest wojna polsko-niemiecka?
No niestety na niemieckim prawie i tu proszę Państwa, proszę czytać kontrakty, a szczególnie na cudzym prawie, bo taki prawnik kosztuje jakieś 350 euro za godzinę potem.
Mhm.
Więc jeśli sprawy są grubsze, ja tylko tak sama jakby myślę, że czasami też prawda w ogóle nie wychodzi na jaw właśnie z racji tego, że ludziom jest bardzo ciężko się bronić.
Okej.
Ja sama nie zdawałam sobie sprawy, że teoretycznie proste sprawy, wiesz, mogą być tak skomplikowane, bo też to prawo intelektualne jest bardzo zawiłe.
To jaki błąd popełniła młoda Daria?
Podpisała kontrakt, nie konsultując z 5 prawnikami wcześniej.
Pewnie się zajarałaś, że kartki podstawili. Okej, dobra, podpisujemy, zgadza się.
Tak. I też przyznam, że wiesz, jak się pomyśli, że taki kontrakt, nie wiem, właśnie kosztowałby mnie 20 tysięcy złotych sama analiza tego kontraktu, no to myślę, że wiele młodych osób, które gdzieś tam próbują zaistnieć, no 20 tysięcy złotych to są naprawdę duże pieniądze również dla mnie, więc i to wiesz, to jest wciąż, że może ty go w ogóle nie podpiszesz, że ktoś ci go tylko odradzi, nie?
Mhm. Nie no, oczywiście, że tak.
I ja myślę, że w takim wypadku no są to skomplikowane sprawy, ja nikomu tego nie życzę, bo tak jak mówię, ja w ogóle nie chcę walczyć o, wiesz, jakiekolwiek rzeczy, które mi się nie należą, tylko chcę mieć chociaż tą wolność, żeby...
I swobodę, wolność i swoboda.
Tak, dokładnie, wolność i swobodę, dokładnie.
Dobra, chodźmy do kolejnego tematu. Niektórzy artyści już nie grają sylwestrów, takich telewizyjnych.
Mhm.
Dlaczego ty zdecydowałaś się dołączyć do ekipy TVP i zagrać jednak?
Ja myślę, że w ogóle dużo się zmienia ostatnio i w ogóle również w naszym kraju i też wiele artystów, ja nawet tutaj wspomnę Dodę, na przykład ona też udowadnia, że Bo ja zauważyłam, że jest taka tendencja, że ktoś na przykład uczestniczył w stacji telewizyjnej tej bądź tamtej i 5 lat później wciąż nie grywa dla nich koncertów. Władza się zmienia, wszystko się zmienia. W ogóle każda stacja telewizyjna po roku tak naprawdę jest już, naprawdę, proszę mi wierzyć, bo to będzie mój trzeci Sylwester, tak naprawdę jest w niej bardzo często inny skład, inny w ogóle, jakby inna koncepcja. I trochę się dziwię, bo jest też dużo osób, które się na tych stacjach wybijały, a potem stwierdziły, że teraz one będą próbować coś udowadniać innym.
Mhm.
Szczególnie, że tym samym wciąż uczestniczą w wielu programach telewizyjnych, więc danych stacji. Więc dla mnie to nie jest różnica, czy to jest jedna czy druga stacja, bo ja uczestniczę we wszystkich, dosłownie. W tym roku byłam we wszystkich trzech głównych stacjach telewizyjnych i uważam, że jako artystka moją pracą jest promować swoją muzykę również i dawać ją ludziom, którzy sobie jej życzą.
Mhm.
Na pewno każdy z Państwa będzie mieć troszkę inne poglądy na w ogóle na wiele tematów. Ja liczę na to, że w tym kraju również będzie coraz mniej podziałów, a coraz więcej takich części wspólnych, bo mam wrażenie, że często właśnie media zachęcają nas wszystkich do podziałów. I ja też, proszę mi wierzyć, jak usiądę przy tym stole wigilijnym, na pewno nie będę przy nim siedzieć z osobami, które zgodzą się ze mną w 100%. I nauczyłam się, bo już mam też swoje lata, że to nie do końca znaczy, że ktoś inny jest złym człowiekiem. Może ma trochę inną filozofię i o swoje prawa oczywiście trzeba walczyć, bo to nas reprezentuje, to ten nasz głos, tak jak w mojej muzyce, ale też trzeba jednak mieć uszanowanie co do poglądów innych.
Mówi się, że Sylwester to super żniwa i te stawki w ogóle są mega wywindowane. Czujesz to? Jak to oceniasz?
Nie, ja tego w ogóle nie czuję. Ja myślę, że w ogóle, wiesz, Sylwester to dla wszystkich muzyków zawsze są troszkę wyższe stawki, bo jest to noc sylwestrowa. Ja miałam propozycję Sylwestra, już mogę powiedzieć, bodajże 3 duże i wiem o tym, że tak, patrząc stricte na propozycje finansowe, są to na jakiś sposób, one muszą z sobą konkurować, natomiast nie jest to wszystko, na co patrzymy i też ja po prostu, mając to doświadczenie już 2 razy śpiewając na tej samej scenie, tam z Jasonem Derulo czy z Black Eyed Peas, bardzo mnie to ucieszyło i nie ucierpiałam.
Mhm. Mhm. No dobra, ale to jest 50% więcej od normalnej stawki, czy jakby to ocenić?
Nie, w ogóle. Znaczy ja, tak, może 20-30% więcej, tak.
A, czyli to nie są takie żniwa, żniwa, prawdziwe żniwa, że po prostu rok będziesz żyła.
Nie, bo też tak, wiesz, są inne jeszcze święta w ciągu roku, gdzie jesteśmy często, jakby jest próba zabukowania nas kilkakrotnie.
To które jeszcze święta są takie, że ta stawka jest wyższa?
W ogóle takie momenty, na przykład weekendy przed Wielkanocą albo po Wielkanocy i tak samo wokołoświąteczne, eventy na przykład wokołoświąteczne dla jakichś tam korporacji i tak dalej.
Mhm.
Wiadomo, że są takie po prostu naturalnie, tak jak my na przykład, nie wiem, niektórzy bawią się w Halloween, a niektórzy bawią się właśnie najbardziej w Wigilię. Mam znajomych, którzy najbardziej szaleją w klubach w Wigilię w ogóle, co dla mnie jest w ogóle nie do pomyślenia. Więc wtedy na pewno jest jakaś grupa ludzi, którzy się w takich właśnie klubach imprezach bawią i no tak, wtedy
No i wszystko wiadomo, wszystko wiadomo. Czasem da się coś tam więcej zarobić. Ostatnie pytanie. Moja droga, co ty sądzisz o mieszaniu się kościoła do polityki?
nie, to jest dla mnie nie.
Nie? Dlaczego nie?
Nie.
Bo niektórzy twierdzą, że tak, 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 Kościół czuwa.
Znaczy ja też tak, ja myślę, że ja wielokrotnie zdaję sobie sprawę, że łatwo jest wychodzić z takiego punktu myślenia, że jesteśmy nieomylni. Natomiast jak życie się zmienia i w momencie, kiedy nas doświadcza i obcujemy z innymi kulturami i też na nich się trochę rozpoznamy, to też mamy poszanowanie i trochę też zrozumienie względem tego, z czego wynikają ich poglądy. Ja dodam, że u mnie w domu się zawsze czytało różne Biblie, nie tylko Biblię katolicką. I to wydaje mi się też jest pomocne, bo okazuje się, że nawet Koran, jakby no, muzułmanizm i Kościół katolicki wychodzą z tego samego.
Mhm. No dobra, ale wracając do tej polityki, czy twoim zdaniem Kościół ma trochę przestarzałe podejście do życia i dlatego nie powinien wchodzić w politykę? Jeden z powodów?
Ja uważam, że po pierwsze polityka to jest tak samo, jak ja bym teraz miała opowiadać o ustrojach całego świata.
Mhm.
Ja nie jestem od tego specjalistą i tu tak samo uważam, że to jest dokładnie ten sam problem.
Czyli Kościół nie jest specjalistą od polityki.
Nie, oni są specjalistami od religii, od filozofii, oni nie są w ogóle specjalistami od polityki. Jakby ja jak idę do kosmetyczki, to nie pytam jej, co uważam o mojej operacji jajników. Bo to w ogóle, ale to jest dokładnie tak samo. To jest po prostu i właśnie ja mam nadzieję, że w tym kraju w końcu skończą się ludzie, którzy będą mówić wszystkim, że w komentarzach nawet, że na wszystkim się znają, bo jest to po prostu głupawe.
No, pięknie, fajnie, fajnie, fajnie. To wesołych świąt ci życzę. <laughs> Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Odpaliłaś się, moja droga, odpaliłaś się.
Hej, tak? Nie, jestem szczera, no.
Tutaj, ale to jeszcze się nagrywa.
<laughs> Ja jestem szczera, no.
<laughs> Dziękujemy. Wesołych świąt.
Dziękuję.